Dzień dobry Państwu. Kolejne wydanie magazynu sportowego informującego o tym, co ciekawego dzieje się w piekarskim sporcie, a w szczególności o tym, co ciekawego dzieje się na piekarskim Mosirze. Sportowe lato dwa tysiące dwudzieste w pełni. Od początku lata, od pierwszego lipca tak naprawdę prowadzimy zmagania w ramach rywalizacji Lecymy Durś, Jadymy Durś. Zmagania te trwają do trzydziestego pierwszego sierpnia. Bardzo gorąco Państwa jeszcze zachęcamy do wzięcia udziału w naszej zabawie. A jeżeli już mówimy o sportowym lecie dwa tysiące dwudziestym z Mosirem, no to oferta piekarskiego Mosiru jest bardzo bogata. Zajęcia sportowe codziennie dla dzieci od godziny, od godziny dziesiątej do godziny trzynastej na obiekcie piekarskiego Mosiru. Zajęcia sportowe w każdym dniu, a w czwartki mamy przygotowane wycieczki rowerowe dla dzieci. W piątki zawsze strzelamy z łuku w rywalizacji Archerytak. Także zachęcamy też do zapoznania się z naszą nową ofertą. Codziennie od poniedziałku do piątku od godziny ósmej trzydzieści do dziesiątej, jeżeli oczywiście pogoda na to pozwala, prowadzimy zajęcia z nauki pływania. To są te atrakcje, które są przygotowane dla najmłodszych. Jeżeli chodzi o troszkę starszych, wtorki to taki dzień sportowy na Mosirze, godzina jedenasta, zajęcia ze speedballa dla seniorów. Jeżeli chodzi o godzinę osiemnastą we wtorek, zajęcia ze zdrowego kręgosłupa dla wszystkich chętnych. Zajęcia te cieszą się bardzo dużą popularnością, także zachęcamy Państwa do zapoznania się z naszą ofertą i do skorzystania z tych zajęć, które dla Państwa proponujemy. A jeżeli już coś proponujemy, to na bieżąco, to zapraszamy już dzisiaj. Organizujemy pierwszy piekarski rajd rowerowy, jest to papieski rajd rowerowy, organizowany z okazji setnej rocznicy w tym, przypadającej w tym roku urodzin świętego Jana Pawła drugiego. Wyruszamy spod ośrodka piekarskiego Mosiru, przemieszczamy się lasem Diobliną i jedziemy pod Kalwarię, pod pomnik świętego Jana Pawła drugiego, gdzie zapalimy znicze i uczcimy setną rocznicę urodzin tego świętego. Już jutro turniej siatkówki plażowej kobiet. Turniej rozpocznie się o godzinie dziesiątej. Mamy nadzieję, że pogoda nam pozwoli na, organiz- na organizację tego turnieju. Zatem jutro można przyjść na Mosir i kibicować od godziny dziesiątej wszystkim paniom, które będą rywalizować w turnieju siatkówki plażowej. To tyle, jeżeli chodzi o ofertę piekarskiego Mosiru na najbliższy czas, a już teraz zachęcamy Państwa do zapoznania się i do zobaczenia wywiadu z naszym gościem. Czas teraz na gościa naszego dzisiejszego magazynu, a naszym gościem jest Artur Patoń, trener klubu sportowego Orzeł Biały Brzeziny Śląskie, aktualnie zespołu, który jest beniaminkiem klasy okręgowej. Witamy bardzo serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry.
Artur, jako trener drugi raz wywalczyłeś awans z Brzezinami do klasy okręgowej. Jakbyś miał porównać te dwa awanse, według Ciebie, który awans było trudniej wywalczyć?
Jeżeli chodzi o ten pierwszy awans, to graliśmy dwie rundy, chcąc awansować, natomiast w tej chwili graliśmy tylko jedną rundę. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o poziom trudności, to wtedy i teraz było jednakowo ciężko. Do każdego meczu się trzeba było przygotowywać dokładnie tak samo, chcąc po prostu ten awans zrobić.
E, wiadomo, ten sezon teraz też został przerwany przez pandemię, zagraliście tylko pierwszą rundę, ale też ta przewaga była dosyć spora nad tym trzecim zespołem, bo wiadomo, dwa zespoły awansowały do klasy okręgowej. E, myślisz, że jakby ten sezon udało się dograć do końca, to te pierwsze miejsce spokojnie bylibyście w stanie utrzymać?
Mieliśmy pięć punktów przewagi i robiliśmy wszystko, żeby w tym okresie zimowym się na tyle mocno przygotować, na tyle dobrze przygotować do tego nadchodzącego, do tego, do tej nadchodzącej rundy, żeby, żeby po prostu no, utrzymać te pierwsze miejsce. Te pięć punktów zapasu, które były, plus dodatkowo mocne przygotowanie w okresie zimowym, wydaje mi się, że powinno, powinno wystarczyć na to, żebyśmy zrobili mimo wszystko tak samo ten awans.
No i ten awans udało się uzyskać, natomiast jakbyś teraz miał porównać sytuację kadrową zespołu z tą drużyną, która kończyła rundę jesienną, wywalczyła awans, wiadomo, było pół roku przymusowej przerwy, no i aktualnie kadra zespołu. Czy są duże zmiany, jeżeli chodzi o zespół?
Kilka zmian jest ze względu na to, że po awansie dwóch chłopców zakończyło swoją przygodę z piłką nożną ze względu na jakieś tam inne sprawy zawodowe. Natomiast do, doszło do nas i uzupełniło skład czterech nowych zawodników. Także wydaje mi się, że ten poziom jest porównywalny.
Teraz też taka sytuacja, takie pytaniem o cele zespołu, bo wiadomo, jesteśmy po inauguracji tej rundy teraz jesiennej, nowego sezonu. Jaki cel wyznaczyliście sobie przed tym sezonem?
No ze względu na to, że te rozgrywki są podzielone na dwie grupy i to chciałbym bardzo zająć w tej grupie, w której jesteśmy, miejsce od jeden do czterech, żeby mieć po prostu spokojną, spokojną następną rundę.
Teraz pytanie też o kadrę zespołu, jeszcze pytanie, bo w głównej mierze jesteście jednak z, tutaj związani z zawodnikami z Piekar Śląskich, tak? Są to w głównej mierze chłopcy stąd z Piekar, czy dużo jest takich zawodników zespołu przy...
Nie, ja mam tylko jednego zawodnika, czy chyba dwóch zawodników, którzy są mieszkańcami Bytomia, a pozostali to są wszystko mieszkańcy Piekar.
Mhm. I teraz tak, pytanie, bo wiadomo, byliśmy w tej sytuacji całej pandemii koronawirusa, e, treningi wtedy też jakoś odbywaliście, prowadziliście jakieś zajęcia, nie wiem, online, chłopcy dostali indywidualne rozpiski, czy po prostu no, w tym momencie odbywało się to wszystko bez treningów?
No w tym okresie zimowym, tam od stycznia do końca lutego praktycznie trenowaliśmy normalnie, przygotowywaliśmy się normalnie do rozgrywek, no a potem przyszedł ten okres pandemii i byłem zmuszony niestety te, te, te treningi przerwać, natomiast chłopcy dostali normalnie rozpiski, co mają w każdym tygodniu robić i większość z nich chwaliła się potem, czy tam na Facebooku, czy jakimiś zdjęciami, czy filmikami, że, że, że wszystkie te ćwiczenia wykonywali. No a potem, gdy już była możliwość, gdzieś tam chyba, to było w maju mi się wydaje, możliwość wejścia na boisko, to normalnie zaczęliśmy już na własnych obiektach przygotowania do sezonu.
Jeżeli chodzi już o te treningi, teraz trenujecie ile razy w tygodniu, aby też tutaj naszym...
Dwa razy w tygodniu, wtorek, czwartek.
Dwa razy w tygodniu.
Tak.
Jeszcze zawsze też naszym gościom zadaję takie pytania, jakby byli chętni, mieliśmy różnych, mieliśmy gimnastyków, ciężarowców, znaleźliby się jacyś chłopcy chętni, którzy chcą pograć piłkę nożną, gdzieś tam próbowali swoich sił w innych klubach. Oczywiście zawsze droga jest otwarta do klubu, tak?
Oczywiście, serdecznie zapraszamy. Wtorek, czwartek, godzina osiemnasta. Wszyscy chętni, którzy chcieliby spróbować swoich sił w zespole klasy okręgowej, Serdecznie zapraszamy.
Sportowo awans wywalczyliście. Pierwsze miejsce, awans do Ligi Okręgowej. Organizacyjnie klub też jest przygotowany na grę w klasie okręgowej.
No to to pytanie to jest do prezesa. W tej chwili mi jest trudno powiedzieć, czy jesteśmy przygotowani do gry w klasie okręgowej. Prezes robi na pewno wszystko, żeby tak było. Żeby po prostu znalazły się finanse na to, żeby, żeby spokojnie te rozgrywki w klasie okręgowej dokończyć, żeby chłopcy mieli fajne warunki. To już jest rola zarządu i prezesa.
Też zawsze naszym gościom tutaj, którzy są związani z piłką nożną, zadaję pytanie trochę o tą naszą piekarską piłkę, bo wiadomo, są narzekania kibiców, że nie ma trzeciej ligi w piekarach, nie ma nawet tej czwartej ligi. U nas jest teraz akurat dwa zespoły są w klasie okręgowej, reszta zespołów A lub w B klasie gra. Jak myślisz, z czego to wynika, że akurat w piekarach mamy taką sytuację, że gdzieś tam ta piłka nożna jednak jest trochę w tyle?
Wydaje mi się, że głównym problemem chyba to są te sprawy mimo wszystko finansowe. Kiedyś w Piekarach, gdy kluby były oparte o kopalnie, wyglądało, wyglądało to zupełnie inaczej. Trenerzy nie musieli się martwić, czy będą mieli zawodników na treningu, czy, czy ci zawodnicy potem przyjdą na mecz mistrzowski. Natomiast my w tej chwili się borykamy z tymi właśnie problemami, czy będą zawodnicy na treningu, czy będą wszyscy, czy wszystkich będę mógł korzystać podczas meczu. No, nie jesteśmy na tyle mocni, mi się wydaje, w Piekarach, żeby zawodnikom płacić stypendia, żeby tych zawodników za wszelką cenę przyciągnąć na ten trening czy na mecz.
No bo to też właśnie dużo ludzi może nie jest tego świadomych, tak, że my nie trenujemy codziennie z tymi zawodnikami, my nie mamy stałej kadry, że na zawsze chodzą ci sami zawodnicy na trening, to trzeba z tym żonglować. Dlatego też tak uważam, że to jest już mały sukces, że mamy dwa zespoły w klasie okręgowej. Wiadomo, każdy by chciał wyżej mieć te zespoły, natomiast też patrząc na zespoły z innych podokręgów, nawet z naszego podokręgu inne zespoły, no to to zupełnie inaczej wygląda w tych klubach, tak?
Tak jest. Tak jest, dokładnie. Te kluby, gdzie tam od dłuższego czasu już nie były oparte o kopalnie, gdzieś tam, nie wiem, ten cały okręg sosnowiecki, tam są bardzo mocne i mocno finansowe kluby, one jakoś szybciej przeszły te przekształcenie w stronę, nie wiem, osób prywatnych, które pomagają tym klubom. Tam zawodnicy po prostu mają zdecydowanie wyższe jakieś tam stypendia, płace za to, że chodzą na, na treningi, na mecze i dlatego to tam po prostu jest ten poziom minimalnie, mi się wydaje, może nie poziom jest wyższy, ale organizacyjnie są troszkę lepsi od nas.
Teraz też chciałem troszkę jeszcze porozmawiać o Twojej przeszłości, bo jak wiadomo też w piłkę grałeś, tutaj nie kopałeś tej piłki, tylko grałeś, bo ja pamiętam, jak grałeś, to, to nie byłeś zwykłym kopaczem. A byś też się może pochwalił, w jakich klubach występowałeś, na jakim szczeblu rozgrywkowym, a później przejdźmy troszkę do Twojej już tej teraz na razie przygody trenerskiej.
Ja zaczynałem swoją przygodę w Kozowej Górze. Gdzieś tam pierwsze kroki to były w, nie wiem, w kategorii trampkarza, czy tam nawet jeszcze nawet chyba nie miałem wieku trampkarza. Gdy chodziłem już na boisko, gdzieś tam podjąłem jakieś pierwsze treningi w Kozowej Górze. No potem gdzieś tam z końcem szkoły podstawowej, wydaje mi się, że to było chyba w ósmej klasie, dostałem propozycję i spróbowałem swoich sił w, w Polonii Bytom. Przez okres praktycznie prawie, że całe technikum byłem zawodnikiem Polonii Bytom w, w kategorii juniora. No potem niestety w Polonii Bytom była taka sytuacja, że chyba tylko jedna osoba dostała się do pierwszej drużyny, a cała reszta musiała sobie gdzieś tam tych klubów poszukać. Ja dzięki, no miałem w sumie też szczęście, bo, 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 bo znowu jak gdyby wróciłem na stare śmiecie do Kozowej Góry, gdzie uzyskało, uzyskaliśmy awans do klasy okręgowej.
Ale grałem tam tylko jedną rundę w tym, w tym, w tym, w tym sezonie, w którym uzyskaliśmy awans, no bo potem pan Andrzej Jęczek z, z Olimpii upomniał się o mnie, a Olimpia to był taki klub już, który grał dłużej w okręgówce i, i też po przejściu do Olimpii y, też udało nam się zrobić awans praktycznie w tym samym roku. Pierwszą rundę grałem w Kozowej Górze, która zrobiła awans do okręgówki, a drugą rundę grałem w Olimpii, która zrobiła awans do czwartej ligi. Potem z Olimpii poszedłem do Szombierek Bytom. Po drodze gdzieś tam jeszcze był jakiś Górnik Wojkowice jeden sezon. No i Szombierek z powrotem do Olimpii i tak.
No ale w Szombierku na trzecim poziomie rozgrywkowym występowałeś, tak?
Nie, nie, w Szombierkach to była czwarta liga, natomiast w Górniku Wojkowice to była trzecia liga.
Trzecia liga, czyli aktualnie druga, bo to też trzeba powiedzieć, że kiedyś nie było takiego podziału ekstraklasa, pierwsza, druga, no, czyli trzeci poziom, no to też jest gdzieś tam wysoko.
No, według tej dzisiejszego nazewnictwa to to była tak, rzeczywiście.
No i później zakończyłeś gdzieś tam swoją karierę, jeżeli chodzi o boisko, o zawodnika, no i zacząłeś swoją przygodę trenerską. Z jakimi klubami do tej pory byłeś związany jako trener?
W pierwszym roku mojej pracy pracowałem w Sokole Rojca, to był zespół zajmujący się młodzieżą. Kolejny rok pracy to był Sokół Orzech i tam chyba byłem z dwa sezony. Następnie byłem trenerem Orła Bobrowniki Będzińskie, potem Brzezin, potem K S U Piekary, znowu chyba Orła Bobrowniki, a w międzyczasie chyba znowu był Orzeł Bobrowniki po raz drugi, no i w tej chwili jestem po raz drugi w Brzezinach Śląskich.
No i jak tak mówisz, Kozowa Góra awans, przyszedłeś do Olimpii awans, z Brzezinami dwa razy awans, z Bobrownikami Będzińskimi też chyba był awans, tak jak dobrze pamiętam?
Tak, też był awans.
Czyli trener od awansów, jako zawodnik, teraz jako trener od awansów, czyli trzeba za niedługo czekać na czwartą ligę w Brzezinach, tak? No mamy taką nadzieję wszyscy w piekarach.
Nie, wydaje mi się, że chyba nie jestem specjalistą od awansów, po prostu tak się jakoś ułożyło to moje, moje życie i mam szczęście do zawodników, że zarówno z tymi, z którymi grałem, jak i z tymi, których w tej chwili mam okazję i przyjemność ich trenować, że to są ludzie zawsze pracowici, waleczni, jakoś mają swoje i prywatne, i, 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 i ambitne bardzo cele sobie przed sobą stawiają, dlatego mam, mam, mam takie szczęście, że akurat jestem częścią tego klubu, w którym oni tak dobrze pracują i, i dzięki temu te awanse były.
No zawodnicy, ty masz szczęście do zawodników, a zawodnicy mają szczęście do ciebie, także to jest gdzieś tam taka składowa, że daje te awanse. E, także serdecznie gratulujemy przede wszystkim tego awansu w poprzednim sezonie. E, życzymy wszystkiego dobrego, powodzenia. Mamy nadzieję, że ten sezon uda się dograć cały do końca. E, wszyscy będziemy zdrowi, będziemy mogli ten sezon do końca dograć. No i życzymy na początek tej pierwszej czwórki tego awansu do tej grupy mistrzowskiej. No a gdzieś tam myślę w niedalekiej już przyszłości awansu jednak do tej wyższej ligi, bo tego wszyscy w piekarach jednak oczekujemy. E, dziękujemy za przybycie się do studia. Moim i Państwa gościem był Artur Patoń, aktualny trener Klubu Sportowego Orzeł Biały Brzeziny Śląskie.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.